Ostatnio w totalnej porażce Sean, Sugar i Sky stworzyli swoje własne wyzwania. Sky wymyśliła bieg przez płotki, Sean je pokonał, a Sugar zebrała. Wyścig Seana po drzewach był zabawniejszy niż małpa z piłą. Sugar nie tylko zwyciężyła, ale zrobiła to z przytupem. <laughs> Ostateczna rozgrywka miała miejsce przy wyzwaniu Sugar, pokazie talentów. Beko wybuchy szeryfa Sky trafiły do celu. Wszystkich nas poruszyła pachowa serenada Seana. A kiedy Sugar połączyła rap z muzyką country, cóż, tego czegoś nigdy nie zapomnę. Narka! <laughs> Dwójka z trójki już została, bo Sugar wyleciała. Ale i tak miło będzie zobaczyć, kto dostanie łomot. No, usiądźcie wygodnie. Stawką jest milion dolców. Już czas na finał totalnej porażki na wyspie Pahkitew.
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka na wyspie Pahkitew.
O, śpij! No już, śpij! A, co się ze mną dzieje? Nigdy nie miałam problemów ze snem przed wyzwaniem. Tylko że tym razem mogę zdobyć milion dolarów. Tak, chyba chodzi o kasę. Sean pewnie ma ten sam problem.
<laughs> Uh, uh. Ćwiczę spanie z otwartymi oczami. Dzięki temu mózg przyswaja informacje i budzi cię w razie jakiegoś niebezpieczeństwa. To się może bardzo przydać podczas nocnego ataku zombie, albo jeśli się zaśnie na rowerze. Niebezpieczeństwo! Au! Au! Naprawdę działa.
Sky i Sean, zbiórka natychmiast! Tak, dzisiaj jedno z was wystrzelę z armaty, a potem zaczną się moje wakacje.
No, a drugiemu z nas wręczysz milion dolarów.
Nie zapomniałem, Sky. Skupiam się tylko na tym, co sprawia mi radochę, jasne?
Zdecydowałeś już, jakie to wyzwanie, które wygram? Będzie?
Wow, ha, ale składnia. Bum!
Aha, doskonałą składnię ja mam! O rany.
Czy mogę już kontynuować? Finałowe wyzwanie jest tak trudne, że prawnicy nalegali na przydzielenie wam pomocników. Cóż, to nie jest najgorszy pomysł. Znaczy, przydadzą się do szukania waszych ciał. No, którego z dawnych zawodników poprosicie o pomoc?
Jasmine najlepiej sobie radzi, ale lubi Seana, więc nie wierzę, że pomoże mi wygrać. Hmm,
Moje preferencje oparte na sprawności fizycznej? Jasmine, Rodney, Dave, Sammy, Topher, Scarlett, Amy, Max, Birdo, Sugar, tylko nie Leonard.
Wybieram Rodneya.
Serio? <laughs> Nie, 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 nie. <laughs> Tak, wiem, pytałem, kogo chcecie.
Przecież pytałeś nas kogo...
Przez zwykłą złośliwość. <laughs> Pomocnicy zostaną wybrani tą metodą. Jak naciśniecie ten guzik, potencjalni pomocnicy przelecą przez ekran. Osoba, której twarz się wyświetli, będzie pomocnikiem.
O, czy można odrzucić pomocnika?
Nie, ale raz można kogoś pominąć i wylosować ponownie. Tak, żeby było trochę ciekawiej. O tym, kto rozpocznie, zdecyduje rzut monetą.
Au!
Sean wygrał. No to sprawdźmy, kto ci się trafi.
Tak, nie, tak! U, uhu! Jasmine! Superowo! Poszczęściło mi się!
Sky, twoja kolej. Dave!
Ach, nie wyszło nam najlepiej, więc um, chyba spróbuję jeszcze raz.
Boisz się, że ci nie pomoże, bo odrzuciłaś jego miłość na oczach wszystkich, a potem nawet się z nim nie pożegnałaś, kiedy poświęcił się dla ciebie? Ostatnia szansa. Co wypadnie, będziesz miała. Twoim pomocnikiem będzie Dave. Wow, to ci przypadek. <laughs>
O, nabijasz się ze mnie?
Sky gra z Dave'em, za to Sean gra z Jasmine.
<laughs> Ekran zamigał, zatrzymał się na tobie i bum! Tak! Wspaniale!
Wspaniale!
A ty też od razu na mnie wskazałaś?
Eee...
O, Dave, <laughs> haha. Było ciekawie.
Chris, proszę nie!
Sky trafiła na ciebie, zakręciła jeszcze raz, znowu trafiła na ciebie i zaczęła jęczeć. Jakoś tak. A, nabijasz się ze mnie?
Przykro mi, że miałaś pecha. Ja spróbuję nie wchodzić ci w drogę.
<laughs> To będzie jak zabranie cukierka bardzo smutnemu dzieciakowi.
Mogę walczyć przeciwko Seanowi, ale Sean i Jasmine? Jeśli mam mieć jakąkolwiek szansę, Dave musi się postarać. Jak go przekonać? Hmm.
O rany, ty mnie pocałowałaś!
Odrzuciłam cię, bo chciałam skupić się na wyzwaniu. Trudno być w jednej drużynie z kimś, z kim chcesz się spotykać.
Ty chcesz się spotykać ze mną?
Pomożesz mi wygrać wyzwanie?
No jasne, że tak!
Przestałem już kumać, co się dzieje między Sky a Dave'em. To jest jakieś... E, mm, e, Powitania zakończone? Super! Czas na finałowe wyzwanie. Nadałem mu przeuroczą nazwę. Podwójny duet śmiertelnie konającej śmierci.
Czy to jest niebezpieczne?
Podwójny duet śmiertelnie niebezpiecznej, konającej śmierci.
To będzie niebezpieczne.
Zdaje mi się, czy wcześniej był bystrzejszy.
Ponieważ Scarlett wpadła w szał i zmieniła wyspę, siejąc spustoszenie w tajemnej podziemnej sterowni...
Um...
Nie ma czasu na wyjaśnienia, Dave. Możemy wypróbować wszystkie cudowne zagrożenia, jakie oferuje nam nowy krajobraz wyspy. Cieszycie się? Sean i Sky w towarzystwie pomocników będziecie ścigać się przez wyspę. Kto pierwszy przekroczy linię mety, otrzyma okrągły milion dolarów!
Super!
Wystarczy tylko przetrwać upadek z sześciusetmetrowego lodowego klifu, nauczyć się oddychać w błocie, a potem przebiec sprintem trzy kilometry przez pole, na którym, jestem tego więcej niż pewien, nic złego was nie spotka. <laughs> Chodzi o to, że najprawdopodobniej nie uda wam się wyjść z tego z życiem. Prawnicy nalegali, żebyście przy pierwszej części wyzwania nosili kaski na głowach. Kto to wie, może kiedyś zaczniecie z nich korzystać. Jak dotrzecie na szczyt góry, radzę zrobić sobie bobsleje, bo inaczej czeka was bardzo trudna jazda w dół. Łapcie za liny! Wyzwanie zaczyna się teraz! Powodzenia! Bądźcie zdrowi! Powiedziałbym tak, gdybym nie był sobą.
O!
Rany! Mamy zrobić boba z tego dziadostwa?
Zapomnij o Bobie! Skakuj!
Ihu!
Zostajemy w tyle!
Róbmy to, co oni! Wskakuj!
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
A pomysł utraty miliona dolców jest lepszy?
Szybciej, szybciej, szybciej!
<laughs> Nie ma mowy, żeby nas dogonili! A! A! Nic nie widzę!
W lewo! W prawo! A! W prawo!
Zaraz ich dogonimy! Wjeżdżają w muldy! My musimy je objeżdżać! Nie przebijemy się przez nie!
Jeśli Jasmine tak może, to ja też!
Dave, nie!
Aaa! Jasmine jest mocniej zbudowana niż ja, ale jak wrócę do domu, przypakuję. No ten, będę ćwiczyć i jeść węgle? Tak, ta historia dobrze się skończy. Zdobędę dziewczynę, a ona pieniądze. Dziwnie to brzmi.
Tę część mamy z głowy. Jasmine, chodź!
Au! Zimno.
Pięknie, utknęliśmy. Wiedziałam, że to był zły pomysł.
Czuję się okropnie. Miałem ci pomagać, a nie przeszkadzać.
Ach, to nie twoja wina, Dave. I muszę ci coś powiedzieć, bo źle mi z tym i...
Nawet ten słodki kotek nie poprawia mi humoru.
Kotek? Hej, kotobocie! Tak, do ciebie mówię, ty szkaradny pchlarzu!
Kotobot? Sky, co ty wypra...
Cii, wyciągam nas stąd! Na mój znak uchyl się! Ej, a zaprogramowano ci załatwianie się do kuwety? Teraz! Teraz!
To był bardzo zły kotek.
Ten finał jest nieprzewidywalny. Sky wrzeszczy na kotki. Dave płakał już dwa razy, a Jasmine walnęła bałwana pięścią w twarz, która była jej twarzą. To nie koniec. Ktoś wyjdzie stąd bogatszy o milion. To wielki finał totalnej porażki na wyspie Pahkitew. Witajcie! Sean i jego pomocnica Jasmine pierwsi dotarli tutaj, do największej na świecie kałuży błotnej. Ma dwa i pół metra głębokości i sto sześćdziesiąt metrów powierzchni. Błoto jest zbyt gęste, żeby przez nie przepłynąć. Trzeba więc przejść na drugą stronę, przenosząc towarzysza na plecach.
Eee, a ta osoba na dole nie utonie?
Utonie.
Ehm...
Chyba że użyje węża ogrodowego.
Ech, chyba będzie lepiej, jak ty wskoczysz mi na barana.
Och, no co ty, bez problemu mogę. No masz rację, ale tak będzie w porządku. Odwalasz całą brudną robotę.
Nie mam nic przeciwko temu. Jak wyleciałam z wyspy, myślałam, że to już koniec. A teraz jesteśmy razem w finale. Jeśli wygramy, będziemy mogli podzielić się kasą.
Tak, całkiem o tym zapomniałem. No tak, ale w zasadzie to Sky i ja jesteśmy w finale. Ty i Dave tylko pomagacie. Podzieliłbym się, gdybym mógł, ale zasady są jasne, więc...
Tak naprawdę to nie ma żadnych zasad w tej kwestii, więc jeśli chcesz, to możesz podzielić się forsą.
Tak! Możemy to zrobić! Uuu!
To fantastycznie, Sean! Super, co nie?
O, tak! <laughs> Haha! I po co ja ją wybrałem? A, nie jestem samolubny. Robię to też dla niej. Mój plan, żeby nie być zjedzonym przez zombie, jest lepszy od jej głupiego pomysłu na wydanie kasy. Spróbuję to lepiej ująć.
Moje marzenie o szkole walki i kwiaciarni może się spełnić dzięki Seanowi. On jest najlepszym darem, jaki dostałam od życia.
Nie, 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 nie. Błoto jest czyste? To na pewno błoto takie błoto z błota?
Ej, zostajemy w tyle, chodźmy wreszcie!
Bo jak byłem pod wychodkiem, błoto było tak naprawdę... A! A!
Tak się ucieszyłam, że zapomniałam, że boję się zamkniętej przestrzeni. Jak choćby zbiornika pełnego błota.
Hej, co jest? Co się dzieje? Jasmine! Idziesz w złym kierunku! Ej! O! Ty biegniesz? Nie! Stój!
Dlaczego oni wracają?
Mieliśmy przewagę! Zawróć, proszę!
Co ty wyprawiasz? Odczep się!
Ej! Uważaj!
Nudy! Dawać mi tu model trzy zero!
Remis z Seanem. Bum! Mam wielkie szanse na wygraną!
Jasmine odwaliła całą brudną robotę. Może powinienem się z nią podzielić.
Jest porówno. Świetny moment na krótką przerwę. Jasmine, Dave, możecie usiąść. Zaraz pokażę wam kilka moich ulubionych nagrań.
Na serio? Kwiaciarnia i szkoła walki? Można wymyślić głupszą inwestycję? <gasps> Jak ja mam jej to powiedzieć? Muszę zgarnąć cały milion pół, to za mało. I po co ja ją wybrałem? A, nie jestem samolubny. Robię to też dla niej. Mój plan, żeby nie być zjedzonym przez zombie, jest lepszy od jej głupiego pomysłu na wydanie kasy. Spróbuję to lepiej ująć.
Ciekawe, czy znalazł jakieś właściwsze słowa.
Zmieniłem zdanie! Naprawdę! Gdzie masz ten klip?
Ha! Dlatego w pokoju zwierzeń zachowywałam ostrożność. Nie można dać Chrisowi amunicji, bo...
Dave, nie chcę, żebyś czuł się pominięty, więc...
Cześć! Jestem Sky. Taśma z przesłuchania? Dlaczego ją...
Przewińmy kawałek dalej.
Ale jeśli się dostanę, będę tęsknić za moim chłopakiem Kitem. <gasps> O nie! Mój chłopak był w pokoju, kiedy to nagrywałam. Co miałam powiedzieć? Tak naprawdę to chciałam go rzucić, ale nie zdążyłam i... Tak bardzo lubię Dave'a. O, strasznie to zagmatwałam.
Zupełnie przestałem już kumać, co się właściwie dzieje między Sky a Dave'em. Znaczy, e, słyszeliście to, co ja. Rety. <laughs> Może tego nie dosłyszał.
Będę tęsknić za moim chłopakiem Kitem, moim chłopakiem Kitem, moim chłopakiem Kitem, moim chłopakiem Kitem. Dave, mogę to wyjaśnić.
Aaaa! To było to ale, ale mam chłopaka? Chłopaka!
Jasmine, zmieniłem zdanie! Podzielę się z tobą pieniędzmi. Chcę tego! Musisz mi uwierzyć!
Już nigdy więcej ci nie uwierzę!
Tak, mam chłopaka, ale to pomyłka. Kiedy poznałam ciebie, to...
Nic nie mów!
Sorki ludzie, ale właśnie skończył mi się popcorn, więc powinniśmy wrócić do wyzwania.
Poważnie?
Oczywiście pomocnicy nie będą już raczej zbyt życzliwi, więc teraz zamiast pomagać, Jasmine i Dave zaczną przeszkadzać. Wyspa znów jest online i dzięki tym kontrolerom można rzucać przeszkody, żeby was spowolnić albo nawet całkowicie zmiażdżyć.
Miodzio!
Świetnie!
Hmm? <laughs> To była dobra nowina. A teraz sprzedam wam tę złą. Macie dziesięć minut na zakończenie wyzwania. Jeśli nie zdążycie, to Jasmine i Dave podzielą się pieniędzmi.
Nie możesz, Chris!
Co?
Mogę. Zrobię to z chęcią. Start!
Jednak będę mogła otworzyć szkołę walki i kwiaciarnię?
Że co? To super czadowy pomysł na biznes! Koszmarny pomysł. Kto by chciał walczyć z kwiatkami? Nie wiedziałem, co zrobić z kasą, ale teraz wiem. Puszczę forsę z dymem na oczach Sky. To powinno zaboleć, nie?
Trzeba rakiety?
Och, no błagam!
O, o!
Ale ubaw! Boki zrywać!
Oczywiście nie chcę, żeby Sean wygrał, ale nie chcę też, żeby biedak ucierpiał. No, nie za bardzo.
O!
Tak, juhu!
Potraktowali nas nieco chłodno, więc to im się należy. Tak myślę.
O, widzę linię mety!
Nie, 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 nie ułatwiają nam, nam za zadania.
No, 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 no co ty?
O, są coraz bliżej. Macie dwie minuty! Dwie minuty!
Sean! O!
Będę pierwsza na mecie!
Nie pozwolę na to! Jeśli wygram, to może uda mi się przebłagać Jasmine!
Wybacz, nic z tego nie będzie!
Złe wieści, Sky! Będziesz miała pod górkę!
O, rany, rany, rany.
Jeszcze dwadzieścia sekund!
No, chyba będzie miała tę kwiaciarnię i szkołę walki. Gratulacje, Jasmine.
To jest nie fair! Nie, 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 nie!
O, tak!
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec gry!
O, tak!
Sean jest cały?
Nieważne, mamy milion!
Moje gratulacje! Zemsta jest słodka. O, a co my tu mamy?
Nie!
Czy ja... Tak! Wygrałam! Wygrałam! Sean!
Czy jesteś wciąż na mnie wściekła?
Jestem na ciebie wściekła.
Mm.
To już koniec tego bardzo, bardzo niegrzecznego sezonu. Chris McLean ma dla was radę. Jeśli nie możecie znieść bólu, to omijajcie totalną porażkę na wyspie Pahkitew. Czy my o czymś nie zapomnieliśmy?
Ech, teraz może być już tylko lepiej. Akurat.